Śląsk, lata sześćdziesiąte. W mroku ulic czai się niewyjaśniona groza, kobiety znikają bez śladu, a miasto ogarnia paraliżujący strach. To nie jest zwykła historia kryminalna, to opowieść o czasach, gdy cień bestii nazwanej wampirem z Zagłębia położył się na całym regionie. Wszystko zaczęło się od serii tragicznych wydarzeń. Samotne kobiety wracające wieczorami z pracy padały ofiarą brutalnych ataków. Każda zbrodnia nosiła te same cechy, pozostawiając milicję bezradną. Społeczeństwo domagało się sprawiedliwości, a władza szybkich rezultatów. Strach rozchodził się jak epidemia, zmieniając życie mieszkańców w koszmar. Co dla władz P R L-u sytuacja była nie do przyjęcia. Seryjny morderca grasujący w socjalistycznym raju? Niemożliwe. Rozpoczęto największą w historii akcję pościgową. Setki funkcjonariuszy, tysiące przesłuchań, dziesiątki śledczych teorii. A mimo to liczba ofiar rosła, a ludzie szeptali między sobą: to musi być wampir. Przełom nastąpił w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Zdzisław Marchwicki, bezrobotny, aspołeczny, z trudną przeszłością, dla władz był idealnym podejrzanym. Proces stał się medialnym spektaklem, tłumy na sali sądowej, sensacyjne nagłówki w gazetach. Ale czy dowody były przekonujące? Poszlaki, zeznania wymuszone w niejasnych okolicznościach, świadkowie zmieniający wersję wydarzeń. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku wykonano wyrok. Marchwicki został stracony jako wampir z Zagłębia. Dla władzy sprawa była zamknięta, ale czy na pewno? Do dziś wielu ekspertów kwestionuje jego winę. Czy system potrzebował po prostu kozła ofiarnego? Czy prawdziwy morderca pozostał bezkarny? Ta historia pozostawia więcej pytań niż odpowiedzi. Co naprawdę wydarzyło się na ulicach śląskich miast? Czy Zdzisław Marchwicki był bestią, czy ofiarą systemu? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Jeśli chcesz poznać więcej mrocznych tajemnic z kart polskiej historii, subskrybuj nasz kanał Cienie i Kroniki. Razem odkryjemy prawdę ukrytą w cieniu przeszłości.